Siemaneczko widzowie, z tej strony RADEKX5281_YT. Ja mam dla was taką prośbę. Jak pod tym filmem będzie 50 łapek w górę, do tego 200 subskrypcji na tym kanale, czyli na moim, to będzie taka niespodzianka. Ale jak będzie 200 subów i 50 łapek pod tym filmikiem, to wtedy, ok? No i za niedługo Halloween, i za niedługo piosenka halloweenowa, to wbijajcie i piszcie na postach, ja wam będę odpowiadał na różne pytania, na ciekawe, ok? Piszcie mi tutaj, piszcie, bo ja tu napiszę coś. No, czy czekacie na piosenkę Halloweenową? Halloweenową. Może tak być? No nie wiem. Jak się pisze Halloweenową? Nie wiem. Jak jest. Bo tu jest tych, a kurde, no. Napiszcie. No i tu możecie napisać, że tak, czekamy, albo nie, albo że woli Paliona, albo coś tam. Można coś się chce pisać, ale nie głupot. A tutaj nie wiem. O, ktoś mi tu napisał na tym moim kanale IP. I to jest. Dobra już. Dobra. Dobra, tu mi ktoś napisał Play i dobry serwer, dobrze. Tu, dobra. A ktoś mi tu napisał coś głupiego. Dobra, i piszcie na tych postach, co tam chcecie, czy czekacie na piosenkę halloweenową. Możecie mi odpisać, że tak, albo nie, albo a czekasz na piosenkę Friends? No ja czekam na różne piosenki. Dobra. Widzowie, subskrybujcie i piszcie.